Cześć.
Dzień dobry.
Nie będzie pochwalony.
No. Na wieki wieków amen.
No? Na wieki wieków, dobrze.
Dobrze.
Ale pięknie wyglądasz, koleżanko. Dasz mi całuska w policzek?
No jasne.
A ile masz lat?
Szesnaście.
Masz chłopaka?
Nie mam chłopaka.
A szukasz? Bo ja jestem wolny, szukam dziewczyny, może umówimy się.
No, jasne, możemy się umówić zawsze.
Ja z Łodzi jestem.
No, a ja z Warszawy.
To może przyjadę do ciebie do Warszawy pociągiem.
Ja nie szukam chłopaka.
Nie szukasz?
Nie.
A dlaczego? Co się stało, że nie szukasz?
Ja jestem lesbijką.
Aha, powodzenia, lesbijko.